Siema, siemaneczko, z tej strony Kuba. I dzisiaj e, gramy w to samo co zawsze, e, czyli w Minecrafta. Mam tutaj przygotowane czterdzieści trzy klucze oraz czek na trzy tysiące dolarów. I jak coś, to, e, to tak, otworzę dzisiaj czterdzieści trzy, ale tego czeku nie użyję, dopóki nie wbiję tysiąca dolarów, bo wtedy będę mógł sobie kupić talizman siły.
Ty jesteś na A?
Nie, ja nie jestem Szymon na A F K. A i ogólnie to dzisiaj ze mną jest Szymon, że będziecie go słyszeć. Może nie. Jakiś debil sobie założył kaczkowy talizman na łeb zamiast do ręki. Dobra, i widzowie, mam dobrą wiadomość, mam stack utwardzonego żółtego bloku na ulepszenie mojego miecza. Więc ulepszam i teraz potrzebuję aż czterdzieści osiem pomarańczowego. No dobra, teraz i tak nie idę w miecz, tylko w... Czekajcie, poczekajcie. O, tutaj mam. Jeszcze sobie odbiorę kita, bo dzisiaj nie odbierałem. No, zobaczcie. Takie. Tutaj się z tego cieszę najbardziej. I z tego. Z tych dwóch rzeczy. No tutaj się tylko mogę z tego cieszyć. I fajerwerek, szczerze tak naprawdę. Bo reszta w ogóle mi nie jest przydatna. Teraz mm, mam pięć grzybków, więc wystawiłem sobie za e, e, ile Szymon? Myślisz?
Ale co?
pięć grzybków za czterysta trzydzieści?
No, to nie wyjdzie.
Wystawię za czterysta pięćdziesiąt powinno się sprzedać.
Może.
I mam czterdzieści trzy fajerwerki.
A ja dwie.
O Jezus. No ty śmieciu. Co mnie bijesz? Aha. Zrobiłem jakimś temu gościa. Chyba. Nie wiem jakim nawet cudem.
No, jakiś Igor mnie zabił. Dosłownie jakiś Igor. Zostaw go, to jest, on jest mój. Zostaw ty śmieć. <clears throat>
Peter.
Nie powiem, że jestem lekko wkurzony. Ale też nie, no zleciałem na sam dół.
A gdzie ty teraz jesteś?
Grzybki są, nie ma grzybków. No kurczę, nie ma grzybków.
Na grzybkach jesteś? O, widziałem ciebie.
Ojej.
To ty właśnie tak zleciałeś pod?
Gościu. Ja cię za chwilę zrzucę. Aha. Aha. To fajnie. Ja tu, ja tam muszę iść? Taki malutki. Aha. Taki malutki mam iść? Bo coś chyba...
Ale chłopa porobiłem, ale go porobiłem, nie.
Chłop miał wziąć. Mhm. No ogólnie widzowie...
Ale w niego wleciałem. Ale nie, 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 to było takie perfidne.
Ha! Zabiłem gościa. <laughs> Jestem golem. Jestem szefem.
No.
Zabiłem.
Dawaj. Am, ama, ama.
O Jezus, chłop miał wakacyjny wieczór. No to jest to.
Ej, Kuba, gdzie się kupuje za forsę?
Co? W markecie.
Gdzie się kupuje za forsę?
Wpisujesz market open.
Aha, czyli tutaj można mega fajne elitry dostawać. Ej, ale fajnie. Za sześćdziesiąt cztery utwardzone bloki ma, ma się fajną elitrę.
Kurde, chłop mi zniknął. Ej, dosłownie jakiś chłop mi zniknął przed nosem.
Puferowego koralowca, ochrona dwanaście.
Siema. No nie, jakiś Steve'ek mi zabił gościa.
Jeszcze raz powiedz, jak co trzeba wpisać?
Market open. Nie wiem, dlaczego poleciałem tak daleko, szczerze. Już ludzie, co im zabiłem na hita.
Market open.
Ten.
Masz, bo to ostatni, już więcej nie będzie.
Dzięki.
Więc zjadaj go.
Dzięki. No, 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 no. Hops. I zamykamy.
Za tysiąc sześćdziesiąt cztery, tysiąc.
Aha. Okej, zrestartował się.
O, tysiąc dwieście nie.
Nie myślałem, że mnie admin tepnął.
Tanich fajerwerek. Ale grzybki drogo sprzedają, kurde. Strasznie drogo.
Chłop się nazwał Lambo Babo. Lambo Bambo.
Hmm.
Ja szukam jakichś nubów. Ty mnie nie widziałeś?
O nie, coś wyszło. Za dziewięćset... Za tysiąc wakacyjny miecz.
Za tysiąc?
E, nie, sorry, spocona pacha jakaś. E, o kurde, sześćdziesiąt cztery za tysiaka.
Ale co sześćdziesiąt cztery?
Dokładnie tysiąc.
Ale czego sześćdziesiąt cztery?
E, tych. E, jak to się nazywa? Fajerwerek. Nie, no mu, jak się dostaje forsę, Kuba?
Nie wiem. A, zabijasz gracza, ty dostajesz osiem, a ja więcej.
Ja jestem biedny, ja nie mam nawet tysiąca. Ale tanio ludzie fajerwery.
No to musisz zabijać graczy. Bo wtedy level upujesz. Jest talizman życia.
A, za level up. Chłop dwanaście fajerwerek za dwa tysiące wystawia.
Debil jakiś.
To normalny no kupi taki.
Dobra, najtańszy talizman za czterysta.
U, hełm białego delfina.
Sprawdzę, czy mi się sprzedało.
Zostawił. No tak, tylko teraz pytanko, gdzie było za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć fajerwery, fajerwery.
Proszę, żeby chłop poszedł.
O, nie. To nie ma. O kurde, jest. Ja akceptuję. Kurde. Nie, nie.
Czemu ja mam już tak mało fajerwerek? Nie, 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 ja tu nie chciałem być. Hop, hop, hop.
Nie ma żadnych fajerwerek.
O kurde. O kurde. Mhm. Fajny cheater. Nie. No, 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 no. Chyba chłop na głośniku. Ja nie lubię ludzi na głośniku.
No nie, ale nie chłop porobił. Dobra, pozbieram sobie to i kupię nową elytrę, jakoś lepsza wydajność.
Dobra.
Tak, cztery utwardzone bloki.
Dobra, kto wygra? No jak ten gościu się wklei, to on już nie żyje. No, no hit to zszedł. O nie, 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 ja tu nie chciałem. No i chłop musiał przyjść akurat wtedy, kiedy...
Jo, ale bije, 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 bije.
Nara. <laughs>
Ej, ty teraz nagrywasz już?
Jezu! Nie skupiajcie się na...
Masz, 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 ale się biją ludzie. Kuba, chodź ze mną na dół, tam jest taka zadyma teraz w tej chwili. Jo, spadam na nich.
Jest, jest. Dwa kila.
Ale koksy jedzą, ale jedzą koksy. Zabiłem! Zabiłem gościa na najlepszej tej, na najlepszej zbrojce.
Bo chłop miał mało H P.
Chodzisz tam na dół, gdzie się biją?
Co?
Schodzisz tam na dół? Mój, mój kill, mój kill będzie, mój kill. Mój kill, mój kill. Mój kill. Ale ja znam teraz tą. Gdzie są jakieś ludzie? Tutaj.
Dobra. Ostatni kill.
Nie. Nie, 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 nie. Nie. Nie, nie.
Mnie tu nie było.
Aha. Ale gościa porobiłem.
No kurde.
Nie.
<laughs> Jakiś gościu mnie zabił. Niemiło. Niemiło. Dobra, dzisiaj ogólnie widzowie jeszcze stop spróbuję ulepszyć.
Dobra.
A jak mi się nie uda, to jutro sobie zrobię. Co nie, to ja tam... Ja sobie tutaj poobserwuję, bo kto tam się bije. O Jezuku.
Aha. Mhm. Mhm.
Aha.
Mhm.
Czekam, czekam, czekam. Dlaczego nie potrafię żadnego typa zabić?
Dobra, widzę, jak coś to mam takie czerwone. Ponieważ mam ustawione, że bym nie widział swojego H P po prostu. No ja chyba muszę iść na górę tam, no kurde.
Ale goście bije, ale goście bije. jedenaście H P, ale to mało.
No Jezus, no co za gówniarz.
Ale chłop mi zaraz chyba podkradnie killa. No nie, Leon Kameleon. Kojarzysz tego gościa, Leon Kameleon?
Tak, to jest taki kolega z klasy podstawówki. Jest, widzowie, tysiąc.
Leon Kameleon?
Tysiąc. Teraz tylko czekać. Aż z chęcią jeszcze raz go.
O nie. Nie, ja miałam automatyczne utwardzanie bloków, ale mi się zrobił ten.
<laughs>
Ej, Kuba, a gdybym coś wystawił, to kupiłbyś? Na przykład te zielone, na co zbierasz teraz.
Mogę za trzysta dolarów.
Za ile?
Do trzysta.
Ale co chcesz za trzysta? Te zielone bloczki?
No mogę. Dobra. Widzowie, kupuję
No to ja zaraz wystawię i...
talizman. Talizman siły zostaje teraz kupiony.
Za jeden utwardzony blok ten.
Za... Kupiłem.
A jakich potrzebujesz teraz najbardziej?
Talizman siły.
Żółtych czy tych nie, że, e, czy tych, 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 e, czy tych...
Ale nie wiem, sobie też ten talik za cztery koła.
Aha, jakiś animal mnie zabił. Ui.
Dobra, widzowie, ja już kończę. I do zobaczenia jutro.